Halo, halo, hej, siemano wszystkim bliska, z tej strony Hades i witam w pierwszym materiale z gry Brick Rigs. Grze, która jest połączeniem Lego, Scrap Mechanic i nie wiem, co jeszcze mogę wymyśleć, nie? Słuchajcie, jak widzicie, mamy tutaj świat, to jest takie troszeczkę, powiedzmy, open world, który jest jednak ograniczony i ogólnie chodzi o to, że możemy budować pojazdy coś na zasadzie z Lego i możemy je testować, rozwalać, latać, jeździć, cokolwiek z nimi możemy właśnie robić. Mamy slow mode, co ciekawe, nie? I patrzcie, na przykład, o, mamy slow mode, możemy zobaczyć, jak się nasze samochody rozwalają. Mamy warsztat Steam do testowania i możemy sami budować, ja sam jednak wolałbym nie. I moi drodzy, napiszcie mi, czy chcecie z tego serię. Zostawcie łapę w górę, komentarz koniecznie z taką informacją, ponieważ jestem naprawdę bardzo ciekawy, ponieważ gra moim zdaniem powinna się przyjąć, ponieważ to jest, tak jak mówiłem, Lego, Scrap Mechanic, może trochę Roblox, jeśli już tak porównujemy, no i powinna wam się spodobać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wow, patrzcie, slow moda włączyłem, jak to ładnie wygląda, takie rozpadające się te części. I tak sobie właśnie lecimy, tam nasza postać jest, jak widzicie sobie, tam sobie lata. Uuu. No, oczywiście w ogóle jest tam 5 map bodajże do testowania, no nie? To jest akurat mapa, gdzie się rozwija prędkość i jest spoko, nie? Ctrl R, aha, Ctrl O, Ctrl R mi jednak działa, Ctrl R naprawia mi samochód. Ale dobra, słuchajcie, wróćmy do mojego menu i możemy wybrać sobie mapkę, na której będziemy testowali pojazdy, bądź też nie. Kanion, wejdźmy sobie na kanion może, zobaczymy, ja na kanionie jeszcze nie byłem, na tych mapkach też ich nie testowałem. Długo też nie grałem w tę grę, żeby was nie oszukiwać, ale gra, tak jak mówię, mam nadzieję, że się przyjmie, bo gra jest super, w sensie mamy warsztat steamowski, co jest mega, mega pozytywne, ponieważ jak mamy warsztat steamowski, to możemy dużo rzeczy robić. Na przykład, patrzcie, mamy Star Wars AT-AT, tak? Weź go z resp. Jasne, zignoruj to, jak to za duży, żeby zespałnić w tej... O kurde! O kurde, ej, i to działa, nie? Co z tego, że mam gówno FPS-y, nie? Wow, jeszcze ty można strzelać! Wow, ej, super, nie? W sensie, zobaczmy, jak to w środku wygląda. O nie, kurde, ja wiecie, myślałem, że będę mógł... Ej, patrzcie, nasza postać.
What? Ej, nie sądziłem, że to może być takie sobie super, tylko że troszeczkę nogi nam się zepsuły i chciałbym, nie powiem, że chciałbym, wiecie, co bym chciał? Chciałbym, o, ej, patrzcie. What? What? Ej, co ja zrobiłem, nie? W sensie, kurde, nie wiem. Weźmy F1 na pomoc, czy coś. Zoom, play spawn. Okej, dobra, bo tak myślę, właśnie się zastanawiałem, czy mogę tak zrobić, nie? Ej, czyli mogę zrobić tak i zrobić tak i wejść w naszą postać, tylko że ona musi wstać. Ej, i patrzcie, jesteśmy w środku, wow! I może tutaj są właśnie jakieś rakiety, ej, super, nie? Jaram się tym, ponieważ tu, kurde, zrobić coś takiego, tylko... Tylko że dobrze byłoby, żebyśmy się przemieszczali, no nie. Dobra, to polatajmy na free tym kamie, nie? Żeby zobaczyć, okej, miejsca siedzące, jakiś tutaj rak, nie, to jest jakaś mapa, wow, ej, jak to jest odwzorowane. Jak to jest super odwzorowane, w sensie osoba, która to zrobiła, to no zna się na robocie, nie? No to nie mogę zaprzeczyć. Wow, co się stało? Ej, wiecie co? Zestartuję mapę może, nie? Bo ja nie wiem, ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Dobra, mamy czołg, tym razem sprawdzimy sobie czołg, który strzela w sumie. Ej, w ogóle to fajna opcja byłaby na jakieś walki czy coś. O. I w ogóle jestem ciekaw, jak tam się rozwala ten czołg. Jak to strzela, nie? Strzela, nie? I patrzcie, wow! I slow mode. I F1, bo tutaj mogę sobie bo tu mogę slowa gdzieś tam zmieniać, tylko widzę, że nie widzę tego. Patrzcie, uderzenie. Ej, nie mamy lufy. Wow, nie mamy lufy i się palimy. Ej, to jest ciekawe, czy coś może nam się stać teraz. Ale myślałem, że będzie troszeczkę bardziej ten... Aha. Ej, to się spala, nie? Ja odkryłam w ogóle tę grę, nie? I to się spala i śmiesznie w sumie trochę. Jak to w środku wygląda? No w środku się to pali, nie? W środku się to pali. Nie ma wątpliwości, że musimy to zostawić. Ej, tutaj pociąg możemy mieć. To bardzo dobrze, ponieważ mamy pociąg do przetestowania jeden. Jestem ciekaw, jak to tam pociągowo wygląda. Spawn. Spawni nam traina.
Wow! Czy można się tu jakoś wywalić, czy coś? I takie pytanie, nie, czy w środku coś jest, czy w środku raczej... Ej, patrzcie, są siedzenia jakieś tutaj, nie? Jednak są siedzenia. Dobra, pojedźmy sobie ciuciągiem. Bo raczej tutaj, no, wywalić się nie wywalimy, ale będziemy mogli na przykład podstawić jakiś samochód, żebyśmy mogli się rozwalić. Ej, to brzmi jak fajnie. Tylko czemu to brzmi jak, nie wiem, samochód? No, okej, nieważne, nieważne. Nie, nieważne. Nie wnikajmy, nie wnikajmy, to wiecie, jest najmniej ważne, co może być. Zastanawiam się tylko jeszcze... Zastanawiam się, czy jest tu jakaś opcja skakania, czy nie, bo wiecie, ja tutaj tak patrzę sobie, nie, no to jest, żeby się zahamować, page, page up, page down, nie, chyba nie. Chyba nie, ale możemy sobie pojeździć po tej pustyni, nie? W sensie, kurde, ja naprawdę zawsze podziwiałem osoby, nie? Które robiły takie rzeczy w grach. Bo ja na przykład jestem tak strasznie Wow! To chyba on już nigdzie nie pojedzie, nie? Tak mi się wydaje, że on chyba nigdzie jednak już... No... Małe wykolejenie się, no. Czasami się tak zdarza, nie? Ale patrzcie w ogóle o tą dbałość o szczegóły, nie? W sensie szczegóły. Kurde, wygląda to jak masakra, nie? To rozwalone sobie coś. Dobra, to możemy w sumie zobaczyć jeszcze tutaj się przenieść. Chyba że stąd zaczynaliśmy, a ja o tym nie wiem. To wybaczcie. Też za dużo projektów nie chcę spawnić, nie? Są w ogóle jeszcze helikoptery, samoloty. Mogę tutaj to zrespić? Ej, mogę, nie? Tylko że za cholerę nie mam pojęcia, jak to się lata tym. Ja to ogarnę zaraz. Mhm. Ja to ogarnę, na pewno wierzę w to. Ja to ogarnę, ja tego nie ogarnę, słuchajcie, no. Kurde, lewy control, lewy shift. Okej, o nie, zaczyna padać, nie? To tak 2 na 10 bym powiedział. Dobra, wiecie co, zostawmy ten samolot. Samolotem się pobawimy kiedy indziej, kiedy się nauczę nim latać. Spróbujmy helikopterem, nie? Bo w ogóle to jest moje drugie podejście do tego odcinka, nie? I już tam próbowałem. Raz sobie tutaj polatać, coś tam, nie? Ale jakoś tak... Czemu to mi się zrespiło? Hej, czemu mi się to zrespiło? No dobra, nie wiem, nie? Ale polećmy sobie. Hej, tutaj po prostu open, ten, open. O, dziękuję, nie? No, nie wiem, coś się zbugowało. No i dobra, i teraz tak.
Lewy shift to jest do góry powinien być, tak? Powinno być do góry, ale nie jest. Okej, lampki, super. Spacebar, right, interact. Dobra, to nas nie interesuje. Naciskamy wszystko po kolei. Możemy zmienić kamerę. Dobra, zmiana kamery nas nie interesuje. Recover backspace. Okej, to też nas nie interesuje do końca. Światła jakieś inne. V też nie. Ctrl G. Ctrl R. Page up, page. Ej, przepraszam, to nie działa, nie? Hej, przepraszam. Ej, halo. Sorki, ale to, no, tak. Działaj, ej, działaj. Działaj, F10. Działaj, kręć się, kręć się. No dobra, wiecie co, to jest jakieś zepsute, nie? Dobra, wstawaj, stary. To jest jakieś zepsute, ja nie rozumiem tego. No dobra, trudno, helikopter zostawmy na razie w spokoju. To nie jest jeszcze ten moment, nie? Nissana sobie tutaj zespawnimy, po prostu pojeździ. To wszystko jest pod kontrolą, serio. Naprawdę. Ej, helikopter, weź sobie ten. Helikopter, weź sobie ten. Puść nas, no, dziękuję. Dobra, helikopter nas zostawił, możemy teraz jechać w siną dal, nie? A, bo stąd zeskakiwaliśmy już, nie? W ogóle on jest, ma niskie podwozie strasznie, nie? Ej, patrzcie, o, to będzie, wow, to może być niezła rozwałka, patrzcie. Właśnie o to chodzi, nie? Żeby tutaj bawić się tą rozwałką, ten slow mode, nie? Patrz, zobaczcie, tutaj powinniśmy się rozwalić i to całkiem nieźle, przynajmniej tak mi się, aha, no okej. Wow, no dobra, jednak nie, backspace, backspace poproszę. Jeszcze raz zróbmy to, jeszcze raz, tylko tak, żebyśmy może bardziej mogli się mieć szansę na rozwalenie, jakaś wyskocznia, o, to byłoby nie najgorszym pomysłem w sumie. Wow, dobra, i tutaj już to chyba powinniśmy się rozwalić raczej coś, nie? No tak mi się wydaje przynajmniej. No, o, dobra, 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 lecimy, lecimy sobie twardo, dobra i... Okej, myślałem, że to troszeczkę lepiej będzie wyglądało, nie powiem, ale byłem dobrej myśli, nie? Byłem dobrej myśli, teraz możemy na przykład wziąć, naprawić sobie samochód i pojechać sobie dalej w siną dal czy coś. No, więc tak jak mówię, napiszcie mi, co sądzicie o takiej serii, że no, głównie bym pokazywał wam projekty z warsztatu, czyli coś jak w Scrapie Mechaniku, no nie? Coś jak w Scrapie Wow! Coś jak w Scrapie Mechaniku, bo to naprawdę, naprawdę jakaś ta opcja byłaby dosyć fajna, uważam. Właśnie. Żeby coś takiego pokazać. Kaniony. Kaniony, możemy się naprawić, czy się rozwalimy na wstępie? Nie, myślałem, że się rozwalimy na wstępie, ale na szczęście nie. Czy tutaj się da zepsuć jakoś, w sensie usunąć jakiś samochód, czy coś w ogóle? Dobrze, że jedziemy tyłem. Dobrze, M-ką pojedźmy sobie. M-ką pojedźmy sobie, tutaj chyba będziemy mieli... Ej, bo się teleportujemy. Okej, to chyba nie o to mi chodziło. Chyba nie o to mi chodziło, żeby się tu zrespić, nie? Patrzcie, w ogóle zrespimy na tym pociąg, nie? Mamy pociąg taki defaultowy stąd? Nie, nie mamy defaultowego pociągu tu. No nie, w ogóle mamy Star Warsowego tego świra. Tylko czy ja powinienem to tutaj... No i się tu mówimy na przykład, nie? Moment. Tutaj się przenieśmy. O! A, bo to w tym kierunku poleci. O nie. Chwila, dobra. O. Wow, ej, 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 dobra, dobra, stój, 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 stój. A może to... Ej, dobra, już wiem, jak to się robi. Ej, dobra, ej, ludziks, ej, ja już wszystko wiem, nie? Bo nikt nie, a nie, to jednak nie tak. Ej, to tak się strasznie zastanawiam, jak tym się powinno latać. Ej, to jest coś ślicznego, nie? Jak się tak rozwalamy. Dobra. Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. To jakoś nie działa tak, jakbym chciał. To jakoś nie działa. Dobra, o. A może na padzie na tym lepiej by się grało. W sensie, no bo naciskam lewy shift i nic się nie dzieje. No ja nie wiem, no ja nie wiem, ludzie, no. No ja nie wiem, to jest jakieś mało fartowne rzeczy tutaj się dzieją. W ogóle ten samolot sam chyba odleciał, nie? Czy coś, nie wiem, poleciał. Lalalala. Czy coś, nie? Więc słuchajcie, no ogólnie tak jak mówię, projektów jest od groma i jeszcze trochę. Ogranicza nas tylko nasza własna wyobraźnia i tylko tematyka tak naprawdę. No i właśnie kwestia, czy chcecie coś takiego, czy nie, bo jeżeli będziecie chcieli, no to lecimy z taką serią.
Lecimy z taką serią otwartą po prostu i tyle, nie? Więc moi kochane ludziki, ja będę jechał siną dal, rozwalając sobie dalej samochód i czekam na wasze opinie w komentarzach, lajkach i tak dalej. Dzięki w takim razie za oglądanie, trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i cześć!